No i co to jest? Co ty mi... No to to widziałem wszystko. Ty, tylko ja streama nie mam. Czemu? Hy. Kolejny raz. Dobra, pomijamy. Karnet bojowy. Czy ja mam streama w ogóle? Aj. Coś się dzieje z transmisją. Na antenie, ale nie mam. Chyba zablokowane jeszcze jest. O dobra, jest już. O dobra, jest już. Dobra. Lecimy. Kup karnet bojowy, no ale... Już tam. Czemu nie można kupić dwadzieścia pięć poziomów? O kurde. Nie można. Ile ja mam złotych w ogóle? Nie no, nie będę wydawał pieniędzy. Chyba mnie stać. Mam chyba te... Co jest? Kółko niechcący kliknąłem. O kurde, jak to wygląda. Dobra, kupujemy od razu. Jak się kupuje?
No.
Jak się kupuje? Gwiazdki są. Co ty gadasz?
Ale nie, w sensie, że nie ma tych
No tak, dobra. Zdobądź karnet bojowy. Kup. A, widzicie? Nie. Co ja będę? Mamy! O kurde, mamy nowego skina. Zajebiście. Eee, dobra, ekipa Fortnite. To, to ten. Aha, on będzie za ten. No to... Nie wiem za co. Co tu się kurde dzieje? Jakiś ten z maską. Lotnia jakaś. Nie wiem, o co tu chodzi. O! sto fałdolców możemy odebrać. O, dwieście fałdolców możemy od razu odebrać. Ale super. Patryk! Zobacz, jak to zrobili, pa. Masz, to są strony. Pie, druga, trzecia strona.
A ja wiesz, czy jestem od tego.
Czemu oni tak z- dziwnie, zobacz. Dziwnie to wygląda. Ale zobacz, dwieście ten, fałdolców mam od razu. Co to jest? O, ikona.
Nie.
Czekaj, speeda, zobaczymy zaraz.
Ja nie chcę nic
O Jezu, i tak są ten na YouTubie.
Nie.
Ale pa, są. Czekaj, to jest jakaś... O, Skarb powrócił. Skarb powrócił. Dobra, co to jest? Słaba. O, co to? To może być spoko. Spoko lotnia.
To było fajne, to było fajne.
Yy...
Dobra, idę dalej.
O, <laughs> Wadry! Kartofel będzie tym grał. Nie, no tu nie ma tej ikony. Co to za skin anime? Dobra, tu jest jakieś te... Anime. A co to była za emotka? Dziwna jakaś. Eee, Kilof. Następna postać. Co to za emotka? Coraz dziwniejsze te emotki robią. No. O, plecak. To jest jakiś napój. Nie wiem. Plecak Boba. Element oficjalny uniformu Pombo, aha. Aha, czyli mamy pracowniczkę. A, pewnie to będą te energetyki na mapie. Jakieś energetyki mają być. Fajny plecak. Tarcza. E, ten skin wygląda jak z Overwatcha. Znaczy taki styl Overwatcha przypomina mi. Nie wiem czemu. E, jak to fajnie, ja chcę mieć taki ten ekran. E, Patryk! Patryk! Zobacz, jaki zajebisty ekran wczytywania. Ej, fajny! Ja go będę używał. Kiedy Ponur dwa kropka zero? Jakie dwa kropka zero? Znaczy w sumie ten na początek Ponur y, to był beta w sumie. E, wiesz co, miał być wczoraj. Znaczy wczoraj miał być Ponur. Sesja odpalić od tej przerwy. Bo chciałem zrobić też przerwę, nawet pisałem wcześniej, że będzie przerwa. Niektórym nawet też mówiłem. Ale chciałem wczoraj odpalić, ale wczoraj wszyscy, wiesz, w event Fortnite akurat zapomniałem, że akurat wczoraj jest event w Fortnite i tak wyszło, że wczoraj nie odpaliliśmy sesji. Dzisiaj pewnie nie odpalimy, bo zaraz będzie, będą wszyscy pobierać nowy sezon niektórzy. Więc zajebiście to jest, że akurat chciałem odpalić, a akurat nowy event. Jakby Akurat kiedy już mam przerwę od nauki praktycznie, to akurat ten... No, skomplikowane, o. Został mi tylko jeden sprawdzian i... Ustnie jeszcze z niemieckiego i tyle. Easy. I odpalam pewnie sesję. Nie wiem, to jest trzeba graczy znaleźć. Więc no. I będzie trzeba niektórych wyrzucić, co nie ogarniają, bo naprawdę już mnie to wkurwia, jak znowu będzie, będą takie osoby, które nie grają, nie grały R P w ogóle, że w chuj nie ogarniają. Że strzelają ciągle się na, na komisariacie, trzeba takie osoby wywalić. Bo później to psuje, jak o, nowe osoby to widzą, to później odchodzą i ja się dziwię w sumie tego. Ciekawe, czy Dekusar będzie grał. Nie, nie będzie. Gdzie? Nie będzie. Jakby wiesz, Dekusar wkurwił mnie w tym, że bojówkę odpierdalał już. Ja mówiłem, że ja, ja mam uczulenie na bojówkarzy, naprawdę. Jakby kiedyś byłem bojówkarzem, nie wiem. A mam uczulenie strasznie, jak widzę jakiś strój bojówkarza, wiesz, jakiś zgliczowany strój albo nie wiem, yy, easy easy albo łatwo z tobą, wiesz, do policjanta, no to, to już mnie wkurwia. Bo ja z Dekuserem latałem. Chyba, to ja, chyba. Co? Ale co to ja? Bo ja z Dekuserem latałem. Ale że jako bojówkarz, wiesz, no mi nie chodzi o to, bo możecie, w sumie, wiesz, jakby... Jakby to mówić, yy, ja chcę fajnie, że policja ma się z kimś strzelać, tylko jak ma, kurwa, wiesz, strzelać się i jak policja wygrywa, to zawsze musi być jakieś ale, a jak policja przegrywa, to nie ma. Jakby jest ale, ale w policji, wiesz, jakby zawsze jest ale po akcji. I trzeba było powtarzać, więc to mnie wkurwiało. Więc będzie trzeba ogarnąć się. No też rozumiem, że Szymuś i inni nie ogarniają w policji, to też rozumiem. Bo już widziałem. Tylko nie miałem co zrobić, nie mogłem ich wyrzucić, bo nie miał, ko nie miał kogo, kto inny odgrywać policję, więc dlatego ich nie wyrzuciłem. I dlatego. Się zobaczy, co będzie. Ale teraz też i tak roleplay na P S-ie się już rozpada. Już te większe roleplaye nawet też piszą, że już five'em zaczynają. Więc ciężko będzie tutaj tym bardziej odpalić, jak to wszystko się już rozwala. Albo idzie na, no, na P S pięć teraz sesję odpalają już niektórzy na P S pięć, że roleplay na P S pięć, no bo tam masz lepszą stabilność i więcej możliwości, albo No, albo komputer, ale chociaż na komputer też nie dużo graczy nie przejdzie, bo to komputery coraz droższe i coraz gry wymagają. Gadanie D C by oddało, no wiem, bo oddało, tylko mnie to wkurwia, że połowa osób nie chce, to mnie wkurwia, ja bym chciał już. Bo na D C ja bym, jakby ja chciałem telefon zrobić na D C, że normalnie masz telefon, tele, kontakt i tam wchodzisz i jak masz numer do niego, to wchodzisz na ten numer na Discordzie i możesz z nim normalnie pisać, tylko na chuj mam to robić, jak na Discordzie nie gadamy. Jakby wiesz, nie ma sensu. Jak na Discordzie nie gadamy, to na chuj mam to zrobić. To marnowanie czasu tylko. Niech to zrobi i chuj, niech to leży i tyle. Więc no. Tak to wygląda właśnie. Nie wiem, będę myślał coś jeszcze z tym. Dobra, weźmiemy, odbierzemy. A ty, Rezu, grasz w ogóle w Fortnite, czy nie? W ogóle nowe pakiety? Nie. Dobra, lecimy, kurde. Trzeba nowy, trzeba tryb odpalić. osiemdziesiąt tysięcy expa do nowe, do drugiego poziomu? Ich nie pojeba. A nie, bo nie wiem, czy to dużo chyba. Chyba dużo. Nie, nie będziesz? A. Ja to zobaczę, będę chyba na dwa, dwa dni sobie pogram w Fortnite'a i mi się znudzi. Pewnie tak będzie. Jak zawsze. Dobra, zobaczymy tą nową mapę. Czy będzie w ogóle fajna. Trzeba motocyklem się przejechać. Kurde, kartofel, wyłącz ten wiatrak. Nie wiem, czy jesteś? Halo. Ja nie wiem, na chuj kartofel ma włączony wiatrak, ja pierdolę. Jest zimno na dworze, a ma na wiatrak włączony. Kurwa. Aż tak to się nie trzeba pocić. Wyłącz ten wiatrak, kurwa.
Ty kurwa powiek.
Wyłącz ten wiatrak, bo mnie to wkurwia już. Tak szczerze.
<laughs>
Ej, wiesz jak lobby wygląda? Jak ten e, re, wczytujecie do gry, co nie?
No.
E, I czekasz aż cię wczyta, to jesteś w kosmosie i widzisz z daleka wyspę, na której będziesz e, walczył.
No.
Czaisz to?
W ogóle...
Jesteś w kosmosie.
Mhm.
Patryk!
Wiesz co?
Łopy! No.
Nasz, nasz bus bojowy nie ma w ogóle balonu, tylko ma jakiś dopalacz, ma kurwa rakietowy.
W kosmosie jestem. O. W kosmosie byłem tam. Ej, jak... Ej, ale ten bus wygląda zajebiście. Ej.
Słyszę.
Ty, ta mapa jest mniejsza. Mała ta mapa jest.
Ja wiesz co widzę? Na, mo na moje oko to jest tak, że pół terenu jest dla jesieni, pół dla takiego zielonego, a kurwa dwie czwarte kurwa zimy.
Wiem, bo widzę, wiem. Mhm. Tylko wiesz, że pustyni nie ma.
Wiem, no przecież popatrzę, no przecież mam tu w ekranie wczytywania mam.
Bo widzę. To wejdź sobie na mojego streama.
Nie.
Czemu? Ej, czekaj, ja... Ty, pamiętasz te na śniegu bazy takie yy, czerwone? Takie, co było zawsze na biegunie?
Hmm.
To są teraz. Ej, nowa pompa jest. O kurde. Ej, nowy P M i nową pompę dodali. Eee, gromowa strzelba.
sześć minut i czterdzieści sekund.
Pistolet maszyno... Pistolet maszynowy ze dwoma magazynami dodali. X D. Dobra, ja muszę tu... Lagi są.
Jest. Ej, mi się tak coś z... Wiedźmin, to na pewno będzie kurwa do zabicia na pewno na tej mapie Wiedźmin. I będzie można ulepszyć.
Leży, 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 cicho, cicho, cicho. Po co się, po co się?
Tak, to jest kiedy?
Ja... Leży, ale lagi są. Ej, ja nie gram zaraz w ten sezon. Jakie lagi. Weź tak nie wal w klawiaturę.
Kurwa, powik.
Ale to tak słychać wszystko.
To dobrze.
Ja pierdolę, weź. Aż tak to mi nie rób. To się wkurwię.
Dobra. A mogę tak?
Mutuję cię. Ej, dodali te Uzi, kartofel. Weź. Naprawdę.
No to kiedy mnie mutujesz?
Skar mam. Ej, Skar jest bez lunety, ale zajebiście.
Czy możesz, będziesz mógł ulepszyć?
O, gotowy system. Ej, mam jakąś, jakiś system, gotowy system, jak go uruchomić? X D? Jak go mam uruchomić? Nie wiem, dziwne.
Normalnie.
Mhm. Dobra, spierdalam z tej miejscówki, bo leczenia nie mam. Mam pięćdziesiąt kewa i jedno H P, super. Naprawdę jest super. Nie wiem, może tu ognisko będzie. Ale no nie ma. Dobra, na górkę może w sumie. Nie spadnę z tej górki? Chyba nie.
Aha, ty lód dodali do Fortnite'a, że się ślizgasz. W sumie git. Nie wiem, czy był w starych sezonach, już nie pamiętam. Chyba był.
Nie było ściskania się na lodzie, nie było.
Może jak wchodzisz na górkę, to masz lód normalnie. I możesz i się ślizgasz po nim. Wiesz, jaką pompę dodali jeszcze?
Aha, no tak.
Ekspec... Ekspercka strzelba automatyczna. Co? What the fuck?
Co Powik mówi?
Ale lagi są. Ale...
No bo ty mówisz, że masz lagi w streamach.
Włączyli serwery, wiem. Znaczy włączyli serwery też dlatego. sto siedemdziesiąt pingu. Ale dobra, chyba wyłączę streama, żeby sobie grać, tak. No. Później wyłączę streama.